Jak osoba niewidoma samodzielnie jeździ tramwajem? Dzisiaj Wam pokażę. Pierwszym wyzwaniem na przystanku tramwajowym jest, żeby zidentyfikować, jaki tramwaj przyjechał. Czasami one nawet się przedstawiają,
Linia trzydzieści trzy.
ale dzieje się to niestety rzadko, więc zazwyczaj muszę kogoś zapytać. Przepraszam bardzo, jaki to numer?
Trzydzieści pięć.
Dziękuję. To jest moje ulubione miejsce w tramwaju. Generalnie zdecydowanie wolę stać niż siedzieć. Oczywiście jak mam jechać dwie godziny, no to usiądę, ale jak jadę kilka przystanków, to wolę sobie stać.
Następny przystanek Rondo Radosława.
Kolejne wyzwanie, jak już jestem w tramwaju, no to żeby się zorientować, na którym przystanku mam wysiąść. Tym razem mi się poszczęściło, bo on czyta akurat nazwy przystanków, ale niestety nie zawsze tak jest. I wtedy muszę liczyć na paluszkach. Nigdy nie mogę się w pełni wychillować, słuchać sobie muzyki albo książki, tylko muszę się bardzo skupiać na tym, co się dzieje wokół mnie.